A dzień dobry, witajcie w ten piękny poranek. A spójrzcie, jak jest pięknie. A jaka aura, jakie powietrze. Jest cudownie. I tu znaleźliśmy takie miejsce. Wygląda bardzo ciekawie. Przykuwa uwagę. Nie wiem, czy nagranie, obiektyw odda pełnię tego, co ja widzę, ale jest cudownie. I ta mgła, która już się podnosi, ale jest naprawdę... Widok jest piękny, powalający. I właśnie ta pora roku, o tym czasie, jest chyba najcudowniejsza, gdy liście zaczynają być malowane różnego rodzaju kolorami. Ale zobaczcie, jak to prześwituje. I jeszcze rano było dużo piękniej, gdy to wszystko się budziło, podnosiło. Ale ta pora roku, tak jak mówiłem, jest najpiękniejsza. To wszystko zaczyna być barwne. Jeszcze jest zieleń, jeszcze jest ciepło, jeszcze powietrze, dzień jest długi, no, w miarę długi powiedzmy, a jednak już tu to procesy takie ubarwiające zachodzą. Renia weszła na wieżę. Pewnie tutaj zrobi jakieś nagranie, a może zdjęcie, nie wiem, ale dla takich chwil warto wstać rano, wybrać się gdzieś na spacer, pomimo tego, że jest mokro, jest rosa, ale można to wszystko przezwyciężyć. No i zobaczcie, utrwalić sobie taką chwilę i w chwilach smutnych, gdy jest nam smutno, gdy przychodzi jakieś załamanie, warto jest powrócić myślami, włączyć wtedy sobie takie nagranie. Zobaczcie, jak jest cudownie. Rewelacja. I to słońce, ta nadzieja, ta wiara, która w nas odżywa, która w nas trwa, to wszystko powoduje, że jest lżej, jest lepiej. Życie jest piękne, słuchajcie, tylko trzeba potrafić je doceniać i zwracać uwagę na takie fragmenty, bo takie chwile trwają krótko. Gdy przegapimy, już one się nie powtórzą. Będą inne, ale nigdy dwa razy takie same się nie zdarzają. Jeszcze zobaczcie, to nagranie tego nie pokażę, ale ja widzę, jak krople rosy, jak perły świecą się na trawach.
Czy to nie jest cudowne, jak Pan Bóg idealnie stworzył ten świat? Nie trzeba nie wiadomo czego. To człowiek zawsze sobie jakieś kłody pod nogi kładzie, wymyśla różne dziwne przepisy, zasady, wkłada nas w jakieś ramy, które nas ograniczają. Oczywiście ograniczenia są dobre, ale wszystko w granicach rozsądku. Myślę, że to, co Pan Bóg stworzył, nie trzeba tego poprawiać. Nigdy nie powinniśmy tego robić. Nieważne, czy ktoś w to wierzy, w Pana Boga, czy nie, ale nigdy nie powinniśmy poprawiać natury. Bo to by zostało stworzone, wierząc w ewolucję, zostało stworzone przez miliardy lat. To wszystko zostało ułożone tak, jak być powinno, a my wkładamy poniekąd kij w szprychy. Powodujemy, że to wszystko zaczyna się chwiać, zaczyna wyhamowywać i potrzeba wiele czasu, którego my tak naprawdę nie mamy, żeby to wszystko wróciło do normy. Jeżeli my coś zepsujemy, więc nie traćmy czasu na niepotrzebne rzeczy, tak naprawdę na szkodzenie sobie samemu. A tu z innej perspektywy wygląda to tak. Czy nie jest cudownie? Jeszcze na chwilę wejdę tu na taki wzgórek. Pokażę Wam tą perspektywę. A zobaczcie, jaka jest piękna aura. O tu. Jak to cudownie wygląda. No zobaczcie. Jaki piękny widok. A wystarczy chwila. Nie trzeba jechać nie wiadomo gdzie. Mamy tutaj taką namiastkę stepu. Tak chyba jest na stepach. Nie wiem, nigdy nie byłem, więc nie mogę się odnieść do tego, ale jak widziałem to gdzieś na filmach, to tak mi się to właśnie kojarzy. I teraz cisza, spokój. O, zobaczcie. I ta zieleń. A tam wysoko Renia nagrywa film. Zejdźmy na ziemię. Nie żyjmy w chmurach, bo życie trwa tu i teraz. Tu jesteśmy potrzebni. Tutaj tak naprawdę to wszystko się rozgrywa. Więc nie błądźmy myślami gdzieś daleko. Pozostańmy tutaj. Tu się realizujmy.
A przed nami długa droga, czasami kręta, czasami wyboista, ale żeby pójść dalej, trzeba przejść taką właśnie drogę, taką właśnie ścieżkę, żeby pójść dalej, może do nieba. Pięknie tu jest. Zmieniliśmy miejsce. Rzeka Odra. Pomimo wczesnej pory jest kilka samochodów, są to wędkarze. Ale ta aura jest cudowna. Jeszcze to niebo, słuchajcie. Z jednej strony jest takie piękne, troszkę poprzeplatane jasnymi chmurami, białymi obłokami, a tu z tej strony robi się ciemno. To trochę taka walka dobra ze złem. No sorry, że mam takie skojarzenia, ale uważam, że życie to zawsze jest taka walka i w nas jest też tyle samo dobra, co zła. I to od nas zależy, komu pozwolimy przejąć inicjatywę, a bardziej jacy, to od nas zależy, jacy będziemy, jacy jesteśmy, jacy będziemy. Bo już na przeszłość nie mamy wpływu, ale na przyszłość jak najbardziej. Trochę może taki nostalgiczny ten odcinek, ale są takie moje przemyślenia. Dużo mam przemyśleń. Może mniej czasu, żeby móc to wszystko nagrać, zrealizować, ale też i nie ma takiej atmosfery, która by doprowadziła do tego, że człowiek tak pozbiera te myśli w jedną całość, taką zjadliwą całość, żeby ktoś inny mógł to zrozumieć. Mam jeszcze kilka tematów w zanadrzu, które chciałbym dla Was nagrać, podzielić się moimi przemyśleniami. Zobaczymy, jak to z tym czasem będzie, ale gdy się czegoś mocno chce, to można do tego doprowadzić. No i szum wody, przepływającej rzeki, to jak czas, który płynie. Nie mamy wpływu na to, że on płynie, nie możemy go zatrzymać, więc jeżeli nie potrafimy tego zrobić, to róbmy tak, żebyśmy nie musieli zatrzymywać czasu, zatrzymywać płynącej wody.
Może podejdę bliżej i chociaż przez chwilę posłuchacie, jak płynie, jak spokojnie płynie rzeka. Ale to myślę, że zależy dużo od nas, jak odbieramy ten upływający czas, a w tym przypadku, tak parafrazując, płynącą wodę. Posłuchajcie. Jeszcze krótkie nagranie ze szczytu wieży, trochę pod słońce. I taka moja refleksja. Gdy się wejdzie wyżej, nie oznacza, że jest się bliżej Pana Boga.
Z drugiej strony są
Blisko Pana Boga można być wszędzie.
które też przyciągają uwagę
A właściwie to chyba im niżej człowiek jest, tym bardziej jest blisko Pana Boga.
naszej polskiej przyrody, a też i niezwykłego tego terenu, niezwykłej roślin, niekiedy
A zobaczcie, jak to wygląda. To życzę Wam, kochani, pięknego dnia, pięknego tygodnia, pięknych chwil i pamiętajcie,
i te kolory jesienne teraz o poranku,
pozytywne myślenie. Tylko wtedy możemy przezwyciężyć bardzo wiele.
spontaninie jeszcze nie pojawią się.
Zamartwianie nie zmniejszy problemu, nie zlikwiduje go, ale spowoduje, że będziemy mieli dodatkowe zmartwienie.
Spytają do liścia i ptaki w siedzie sikowe.
Więc cokolwiek by nie było, i tak nie mamy na to wpływu, więc pozytywne myślenie.
Nie wiem,
Więc życzę Wam wszystkiego dobrego, żebyście potrafili odnaleźć się w każdej sytuacji.
które teraz zbierają i spirują kropelki rosy, zbierają nasionka.
Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego razu.
Przepięknie to wszystko wygląda.